Na początku sierpnia dwa tysiące szóstego roku do izby przyjęć jednego z warszawskich szpitali weszła kobieta około czterdziestki w widocznej ciąży. Sprawiała wrażenie, jakby miała za chwilę zemdleć. Była blada, ciężko się poruszała i z trudem łapała oddech. Powiedziała, że spodziewa się porodu. Poczuła bóle porodowe, gdy jechała podmiejskim autobusem do pracy. Wiedziała, co oznaczają. To nie była jej pierwsza ciąża. Wysiadła na przystanku i najszybciej, na ile pozwalał jej stan, dotarła do szpitala. Myślałam, że nie zdążę, wysapała. Po spisaniu danych i uzyskaniu niezbędnych informacji przyjęto ją na oddział porodowy. W samą porę, nie upłynęło więcej niż godzina, jak Zuzanna O. wydała na świat dziewczynkę. W przeciwieństwie do kobiet, które z porodem nie miały wcześniej do czynienia, nie trzeba było jej uczyć od podstaw trzymania dziecka, przewijania czy karmienia. Zuzanna O. wykonywała te czynności z dużą znajomością rzeczy. Nie sprawiała jednak wrażenia szczęśliwej i rozradowanej. Na jej twarzy próżno było szukać charakterystycznych dla pierworódek objawów dumy i czułości. Widniały natomiast smutek, rezygnacja, a także obawa. Nikt nie musiał jej pytać o powód minorowego nastroju. Wszystko można było między wierszami wyczytać w karcie informacyjnej. Zuzanna O. niedawno skończyła trzydzieści dziewięć lat. Na stałe mieszkała z mężem, teściami i sześciorgiem dzieci w małej wsi w powiecie siedleckim. Z trudem wiązali koniec z końcem. Pracowała tylko jedna osoba, właśnie Zuzanna. Mimo zaawansowanej ciąży codziennie, łącznie z sobotami, dojeżdżała trzydzieści kilometrów do pracy. Była zatrudniona jako pomoc kuchenna w barze szybkiej obsługi na obrzeżach Warszawy. Wspaniały model nowoczesnej polskiej rodziny, istny wzór do naśladowania, pomyślała ironicznie położna. Żona z brzuchem do roboty, a mąż pewnie całymi dniami siedzi z piwem przed telewizorem. I pewnie ma jeszcze wymagania względem połowicy. Ugotuj, posprzątaj, zrób zakupy. Ale najbardziej intrygujące pytanie brzmiało, co ci ludzie zrobią? Z czego i jak będą żyć, jak będzie ich o jedno więcej?
Miała wrażenie, że skądś znała tę kobietę. Zajrzała do jej karty i przypomniała sobie. Dwa lata wcześniej, w lipcu dwa tysiące czwartego roku, Zuzanna O. urodziła w ich szpitalu chłopczyka. Zapamiętała tego małego, bo przyszedł na świat w dość dramatycznych okolicznościach. Zadzwoniono po karetkę z banku kilka przecznic od szpitala. Jakaś kobieta stojąca w kolejce do okienka zaczęła wtedy rodzić. Była to Zuzanna O. Tłumaczyła potem, że myślała, że to jeszcze nie nadszedł czas. Przez parę dni cały oddział chodził koło tego małego jak koło następcy tronu. Pilnowali, żeby nie doszło do jakichś komplikacji. Wszystko jednak skończyło się dobrze. Choć może nie było to najwłaściwsze słowo, wkrótce po porodzie Zuzanna O. wypisała się na własną prośbę ze szpitala i zostawiła w nim synka. Oświadczyła, że z powodu trudnej sytuacji materialnej nie mogą go z mężem wychowywać. Po prostu nie stać ich na jeszcze jedno dziecko. Poinformowano ją, że ustne oświadczenie to za mało. Zgodnie z prawem w takich przypadkach rodzice muszą podpisać stosowny dokument o zrzeczeniu się praw do dziecka. W kilka tygodni później można rozpocząć procedurę adopcyjną, czyli zacząć szukać dziecku nowych rodziców. Zuzanna O. dopełniła tych formalności i chłopiec trafił do jednego z ośrodków pod Warszawą. Teraz znowu zostawiła dziecko. Na drugi dzień po porodzie opuściła szpital bez córki. Jednak tym razem nie podpisała oświadczenia o zrzeczeniu się praw do dziecka. Przez kilka dni czekano w nadziei, że matka wróci i poinformuje szpital o swoich planach wobec córki, ale kobieta się nie odezwała. W konsekwencji dziewczynkę przekazano do jednej z podwarszawskich placówek adopcyjnych, pomimo braku formalnego zrzeczenia się praw rodziców do niej. Takie działanie można podjąć w przypadku porzuconego dziecka, a za takie została uznana córka Zuzanny O. Dziewczynka znalazła się w tym samym ośrodku adopcyjno-opiekuńczym, do którego dwa lata wcześniej trafił syn Zuzanny O. Panie z ośrodka świetnie pamiętały i matkę, i chłopca. Co ciekawe, kobieta bardzo wtedy przeżywała, że musi oddać syna. Mimo formalnego zrzeczenia się do niego praw, sprawiała wrażenie, że gdyby to było tylko możliwe, zatrzymałaby go przy sobie. Bezpośrednio po urodzeniu Kacperka co drugi dzień odwiedzała synka w ośrodku, karmiła, przewijała. Dała się poznać jako troskliwa i opiekuńcza matka.
Pracownicy ośrodka, obserwując kobietę, bardzo jej współczuły. Żadna z nich nie chciałaby znaleźć się w podobnej sytuacji. W czasie rozmów z Zuzanną O. prosiły ją, żeby się zastanowiła, czy na pewno chce rozstać się z Kacperkiem. Zrzeczenie się praw do dziecka to tylko papier. Oświadczenie można anulować. Matka ma prawo do zmiany decyzji, tłumaczyły. Wiedziały, że jednym z powodów oddania chłopca do adopcji jest, oprócz tej złej sytuacji materialnej, niechęć męża Zuzanny O. do posiadania i wychowywania jeszcze jednego dziecka. Identyczne stanowisko w tej kwestii zajmowali teściowie. Namawiały więc Zuzannę, by walczyła o swoje. Nie jest niewolnicą męża, a teściowie niczego tak naprawdę nie mogą jej nakazać ani zakazać. Przecież nie żyjemy w średniowieczu, ale w dwudziestym pierwszym wieku. Odwagi, pani Zuziu. Możemy z nimi porozmawiać i spróbować jakoś ich przekonać. Nalegały. Jednak kobieta nie skorzystała z pomocy ośrodka. Powiedziała, że rozmowa z mężem i teściami nic nie da, bo to są ludzie niereformowalni i uparci. Co prawda nie jest ich niewolnicą, ale czasem czuje, jakby nią była. Do nich należy dom i wszystko, co się w nim znajduje. Moje są tylko ubrania i nic więcej, dodała smutnym tonem. Paniom z ośrodka ciężko było tego słuchać, ale nic nie mogły poradzić. W połowie sierpnia dwa tysiące czwartego roku oznajmiły, że za kilka dni minie czas przewidziany na ewentualną zmianę decyzji w sprawie dziecka i zaczną szukać dla Kacperka nowych rodziców. Zuzanna O. wzruszyła ramionami i powtórzyła, że z wiadomych powodów zgadza się oddać chłopca do adopcji. Pozostała do załatwienia jeszcze jedna sprawa. Na dokumencie o zrzeczeniu się praw do dziecka, który jest podstawą do wszczęcia procedury adopcyjnej, muszą podpisać się oboje rodzice biologiczni. Ojciec Kacpra do tej pory takiego oświadczenia nie złożył. Panie z ośrodka nie nalegały, licząc, że małżonkowie zdecydują się jednak wychowywać synka. Ale teraz trzeba było już pośpieszyć to wszystko i dopełnić niezbędnych formalności. Niech pani następnym razem przyjdzie do nas z mężem, poprosiły Zuzannę. Zauważyły, że twarz kobiety gwałtownie pobladła. Wzięły to jednak na karb jej strachu przed panem i władcą. Facet zapewne się na nią wkurzy, gdy usłyszy, że będzie musiał tłuc się prawie trzydzieści kilometrów tylko po to, żeby podpisać jakiś świstek. A tacy jak on potrafią w dobitny sposób okazywać niezadowolenie.
Umówionego dnia Zuzanna O. pojawiła się w ośrodku bez męża. Oznajmiła, że jednak nie odda Kacperka. Powiedziała, że raz jeszcze przemyślała swoją sytuację i zdecydowała, że nie może pozwolić, żeby jej dziecko wychowywał ktoś inny. Podziękowała paniom za opiekę nad Kacperkiem, pożegnała się i odjechała z synkiem. Chociaż nieoczekiwana zmiana decyzji nieomal za pięć dwunasta wprawiła pracownice ośrodka w zaskoczenie, to w gruncie rzeczy cieszyły się z takiego obrotu sprawy. Bo gdzie dziecku będzie lepiej, jak nie przy kochanej matce? Nie spodziewały się, że kiedykolwiek jeszcze o niej usłyszą. Przez dwa lata Zuzanna O. ani razu nie kontaktowała się z ośrodkiem, bo i po cóż miałaby to robić? Sprawa z Kacperkiem była zamknięta. To też panie z podwarszawskiej placówki niemal się zdziwiły, gdy w lipcu dwa tysiące szóstego roku trafiło do nich kolejne dziecko Zuzanny O., które kobieta w kilka godzin po urodzeniu pozostawiła w szpitalu. Ta wiadomość nas zaskoczyła i zasmuciła. Postanowiłyśmy wyjaśnić powód porzucenia dziewczynki i próbowałyśmy się skontaktować z rodzicami, żeby dopełnić formalności od strony prawnej, powiedziały pracownice placówki. Do spotkania doszło na początku października. W domu małżonków O. zjawiła się pani kurator, która znała Zuzannę O. z jej wizyt w ośrodku w dwa tysiące czwartym roku. Usłyszała od gospodyni, że wraz z mężem zdecydowali się oddać córkę do adopcji. Źle zrobiłam, że ją porzuciłam i bez słowa uciekłam ze szpitala, ale było mi wstyd, bo to już drugi raz, tłumaczyła swoje nieodpowiedzialne zachowanie. Kuratorka zwróciła uwagę na porządek w mieszkaniu. Wypastowane podłogi, umyte okna, ani jednego okruszka na wykrochmalonym obrusie. Poznała dzieci Zuzanny. Dwaj najstarsi synowie naprawiali na podwórku motocykl. Młodsze odrabiały w swoim pokoju lekcje. Nigdzie jednak nie było chłopca w wieku około dwóch lat. Zuzanna, dostrzegając pytający wzrok pani kurator, wyjaśniła, że Kacperek poszedł z ojcem na spacer. Szkoda. Chętnie bym zobaczyła naszego ulubieńca, no ale skoro jest z tatusiem, to trudno, uśmiechnęła się kuratorka. Poleciła, żeby oboje rodzice skontaktowali się z ośrodkiem w celu uregulowania sprawy z córką, której nie zamierzają wychowywać najdalej w ciągu tygodnia. Na tym jej wizyta się skończyła. W czasie powrotnej jazdy samochodem do Warszawy prześladowała ją dziwna myśl, że coś jest nie tak z tą rodziną. Nie chodziło o to, że mają siedmioro dzieci, nie chcą ósmego, ale o ich mieszkanie, o jakiś szczegół, który tam widziała i który utkwił jej w głowie. Teraz jednak nie potrafiła sobie przypomnieć, co to było.
Męczyło ją to niczym bolący ząb. Naraz zwolniła, zjechała na pobocze, a po chwili zdecydowanie zawróciła. Już wiedziała, zabawki. O to chodziło. Dzieci w wieku dwóch lat bawią się misiami, klockami, samochodzikami, kolorowankami. W ciepły i pogodny dzień taki jak dzisiaj przed domem zwykle stoi trzykołowy rowerek. Ale u O kuratorka nie widziała ani jednej zabawki. Nie zauważyła również dziecięcego łóżeczka i ubranek. W ogóle nie było tam najmniejszych śladów dwuletniego dziecka. Nie traciła czasu na kurtuazyjne pogawędki ani tłumaczenia. Gdy Zuzanna O. otworzyła drzwi, zażądała od niej okazania książeczki zdrowia Damianka. Kobieta stała przez chwilę, jakby ją zamurowało. W jej oczach pojawił się paniczny strach. Zacinając się ze zdenerwowania, odparła, że książeczka gdzieś się zawieruszyła. W takim razie jakiś dokument z peselem chłopca, może być metryka urodzenia. Zuzanna zrobiła ruch, jakby chciała wybiec z mieszkania. Po ułamku sekundy zrezygnowana usiadła na podłodze i ukryła twarz w dłoniach. Kuratorka skontaktowała się z policją. Przez kilka minut rozmawiała z oficerem dyżurnym. Niedługo potem zobaczyła nadjeżdżający radiowóz. Zuzanna O. została wyprowadzona w kajdankach i przewieziona do policyjnego aresztu. Chłopiec nie figurował ani w Wydziale Ewidencji Mieszkańców Wsi, ani w dokumentacji Ośrodka Pomocy Społecznej, gdzie gromadzone są informacje o aktualnej liczbie osób w każdej rodzinie na terenie gminy. Tak jakby go w ogóle nie było. Ale przecież był. Z całą pewnością urodził się na początku lipca dwa tysiące czwartego roku w podwarszawskim szpitalu. Następnie trafił do ośrodka adopcyjnego, skąd po miesiącu został zabrany przez matkę, która wcześniej zrzekła się praw do syna. A teraz go nie ma. Podczas przesłuchania w prokuraturze w Siedlcach Zuzanna O. początkowo wyjaśniła, że oddała synka koleżance, która nielegalnie wywiozła dziecko do U S A. To było jednak kłamstwo. Wskazana przez nią kobieta od kilku lat mieszkała za granicą i z całą pewnością nie przebywała w Polsce w pierwszych tygodniach życia Kacperka. Proszę nam powiedzieć prawdę, co pani z nim zrobiła, nalegali śledczy. I wtedy Zuzanna przyznała się do zabójstwa synka. Motywem zbrodni był strach. Mąż, chociaż był ojcem Kacperka, nic nie wiedział o dziecku. Ukrywała przed nim ciążę. Bała się, że gdy się dowie, będzie ją traktował jeszcze gorzej niż do tej pory. Od dawna była dla niego nikim. Znęcał się nad nią, wyzywał, poniżał i zmuszał do ciężkiej pracy.
Zachowanie syna w pełni akceptowali jego rodzice, mieszkający w tym samym domu. Zuzanna O. ze strachu przed gniewem męża umiejętnie maskowała powiększający się brzuch i inne objawy stanu brzemiennego. Po urodzeniu Kacperka w tajemnicy przed rodziną z pełną świadomością zrzekła się praw do synka. Wiedziała, że gdy trafi do porządnych ludzi, będzie mu lepiej niż u nich. Jednakże, jak zapewniała, pokochała to dziecko. Kiedy tylko czas jej pozwalał, odwiedzała synka w ośrodku adopcyjnym, ale czas mijał nieubłaganie i powoli przyzwyczaiła się do myśli, że wkrótce będzie musiała rozstać się z nim na zawsze. Z tego wszystkiego zapomniała o istotnej sprawie. Żeby dziecko mogło zostać przekazane do adopcji, potrzeba pisemnego oświadczenia o zrzeczeniu się praw od obojga rodziców. Gdy panie w ośrodku przypominały jej o tym i nakazywały pośpiech, wpadła w panikę, bo przecież mąż nie miał pojęcia o Kacperku. Jadąc do synka okłamywała go, że musi pracować w nadgodzinach. Pomyślałam, że jeśli dowie się teraz, to będzie jeszcze gorzej niż gdyby wiedział od początku. Zacznie podejrzewać, że go zdradziłam z innym mężczyzną. Bałam się, że nie zniosę jego wściekłości. Kierował mną strach, wyjaśniała Zuzanna O. dwudziestego sierpnia dwa tysiące czwartego roku przyjechała do ośrodka i poinformowała, że jednak zdecydowali się z mężem wziąć do siebie Kacpra i go wychowywać. Obawiała się, że mąż będzie musiał to formalnie potwierdzić, ale panie z ośrodka bez zadawania szczegółowych pytań oddały jej chłopca. Przecież same przez kilka tygodni namawiały ją do zmiany decyzji. Wsiadła z dzieckiem do autobusu jadącego do jej wsi. Nie dotarła tam jednak. Poprosiła kierowcę o zatrzymanie pojazdu w pobliżu szpitala w Międzylesiu. Wysiadła i po przejściu z Kacperkiem na ręku kilkuset metrów poboczem skręciła w las. Doszła do miejsca, z którego nie było widać już drogi. Wyciągnęła z torby reklamówkę, założyła ją synkowi na głowę i przytrzymała, tak by uniemożliwić mu dopływ powietrza. Resztę szczegółów wam oszczędzę. Zuzanna oschowała ciało Kacperka do tej samej reklamówki. Wróciła na przystanek i w pół godziny później dojechała do miejscowości, w której mieszkała. Tam też był las. Przez nikogo niezauważona zagłębiła się w gęstwinę. Reklamówkę ze zwłokami włożyła do płytkiej jamy, którą porastały krzaki, i przysypała ją warstwą ziemi. Po powrocie do domu spaliła w piecu metrykę urodzenia i książeczkę zdrowia Kacpra.
Prokuratura postawiła kobiecie zarzut zabójstwa dziecka. Śledczy udali się do miejsca, w którym ukryła synka. W ziemi znaleziono fragmenty torby foliowej, ale bez ciała. Uznano, że w ciągu dwóch lat zwłoki sześciotygodniowego dziecka uległy całkowitej degradacji. Szczątki reklamówki zostały przekazane do badań laboratoryjnych, jednakże na folii nie stwierdzono śladów biologicznych. Nie można było jednoznacznie odpowiedzieć na pytanie, czy znajdowało się w nich ciało Kacperka. Jeszcze przed sporządzeniem przez prokuraturę aktu oskarżenia obrońca Zuzanny O. kwestionował zasadność postawionych kobiecie zarzutów. Stwierdzał, że nie ma materialnych dowodów na to, że dziecko zostało urodzone przez jego klientkę. Zostało przez nią zachowane. Jeszcze przed sporządzeniem przez prokuraturę aktu oskarżenia obrońca Zuzanny O. kwestionował zasadność postawionych kobiecie zarzutów. Stwierdzał, że nie ma materialnych dowodów na to, że dziecko urodzone przez jego klientkę zostało przez nią zachowane. Skoro nie znaleziono ciała, to równie dobrze można założyć, że do żadnej zbrodni nie doszło, a mały Kacperek gdzieś żyje. Ostatecznie sprawa trafiła na wokandę Sądu Okręgowego w Siedlcach. W dużej mierze zdecydowało o tym przyznanie się Zuzanny O. do zabójstwa dziecka w postępowaniu przygotowawczym. Jednak w trakcie rozprawy kobieta oświadczyła, że wycofuje się ze wszystkiego, co powiedziała w śledztwie. Policjanci, którzy przesłuchiwali mnie po zatrzymaniu, zasugerowali, że mogłam udusić synka i zakopać w lesie. Te słowa zostały mi włożone w usta. Byłam przytłoczona całą sytuacją. Zabrano mnie z domu w kajdankach, nie informując szczegółowo, o co chodzi. Nie bardzo wiedziałam, co podpisuję, ale teraz z pełną świadomością mówię, że nie zabiłam synka, twierdziła Zuzanna O. Sąd miał trudny orzech do zgryzienia. Już mniejsza o to, że kobieta nie przyznała się na rozprawie do winy, mimo iż wcześniej to zrobiła, dokładniej szczegółowo opisując okoliczności. Takie rzeczy się zdarzają. Oskarżeni wycofują się ze złożonych w śledztwie wyjaśnień, tłumacząc, że zostały one wymuszone przez policję lub prokuratora. Takie działania zwykle mają na celu przedłużenie procesu i w konsekwencji odwleczenie wydania wyroku, ponieważ sąd musi sprawdzić, czy wobec oskarżonego nie stosowano niedozwolonych metod podczas przesłuchania. W tym przypadku chodziło o coś poważniejszego. Nie było ciała. Nie można więc było zaprzeczyć argumentom obrony, iż nie ma stuprocentowej pewności, że dziecko zostało zamordowane.
Choćby istniał cień prawdopodobieństwa, że chłopiec żyje nadal, należało wziąć to pod uwagę. A wątpliwości odnośnie winy powinny być, jak w słynnym filmie Dwunastu gniewnych ludziach, rozstrzygane na korzyść oskarżonego. Wątpliwości wątpliwościami, ale w tym przypadku przeciwwagę stanowiły materiały zgromadzone przez prokuraturę. Ponad wszelką wątpliwość, na podstawie zeznań kilku świadków, ustalono, że dwudziestego sierpnia dwa tysiące czwartego roku Zuzanna O. zabrała dziecko z ośrodka adopcyjno-opiekuńczego. Potem nikt już nie widział Kacperka, a matka przez dwa lata ukrywała przed najbliższymi, że go urodziła. Dowodem pośrednim były fragmenty reklamówki znalezionej w miejscu wskazanym przez oskarżoną. O tym, czego się dopuściła, mogły też świadczyć potwierdzające zarzuty wyjaśnienia złożone przez kobietę w początkowej fazie dochodzenia. W dwa tysiące ósmym roku, po trwającym wiele miesięcy procesie poszlakowym, Sąd Okręgowy w Siedlcach uznał Zuzannę O. winną pozbawienia życia swego dziecka i skazał ją na dwanaście lat więzienia. Było więcej niż pewne, że obrona odwoła się od wyroku i zrobiła to. Sąd apelacyjny w Lublinie przekazał sprawę do ponownego rozpatrzenia. Dalej była to już prawnicza przepychanka. Zwrócenie prokuraturze materiałów ze śledztwa, drugi proces, uniewinnienie w dwa tysiące jedenastym roku i znowu odwołanie, tym razem prokuratury. W trzecim procesie sąd w Siedlcach skazał Zuzannę O. na dziesięć lat więzienia. Taki sam wyrok zapadł w październiku dwa tysiące czternastego roku po kolejnym odwołaniu obrońcy oskarżonej i przekazaniu sprawy do ponownego rozpatrzenia. Po jeszcze jednej skardze obrony lubelski sąd apelacyjny utrzymał wyrok w mocy. To wszystko na dziś, moi drodzy. Dzisiejszy odcinek opracował Mariusz Gadomski, a na swoich ekranach, jeśli zerkniecie, zachęcam, widzicie właśnie okładkę jego najnowszej książki, która już niebawem będzie dostępna. Jest to kolejna, no już z kilku naprawdę jakże ciekawych, ambitnych i wciągających kryminalnych mm, książek. Także gorąco Wam polecam, aby śledzić temat i oczywiście ja także będę czuwał nad tym, aby jak tylko się ukaże, Was poinformować. No i także objąłem swoim skromnym patronatem, jak zwykle zresztą, właśnie tę pozycję. Uważajcie na siebie i do usłyszenia już niebawem w kolejnym odcinku podcastu na kanale Strefa Mroku.